Historia tych motywacyjnych rozmów, tych dywaników u prezesa i tym podobnych wydarzeń jest chyba tak stara jak historia samego futbolu. I w naszej ekstraklasie mieliśmy już sporo takich przypadków. Podsumował je, zebrał Maciej Klimek w swoim felietonie.
Temat zawsze wygląda tak samo. Drużyna przestaje wygrywać, zaczynają pojawiać się głosy o coraz głębszym kryzysie i wtedy...
Musi być wstrząs.
Zazwyczaj wstrząs oznacza bolesne rozstanie, ale zdarza się, że pozycja trenera jest na tyle mocna, że włodarze i sternicy idą o krok dalej i wykazują się iście kreatywną terapią szokową. Ostatnio przekonali się o tym piłkarze Lecha, których do lepszej gry zmotywować ma wstrzymanie pensji.
Uważam, że to jest nie do pomyślenia, bo jest kontrakt i uważam, że z kontraktu trzeba się wywiązać.
Umawiamy się na pewne rzeczy, a jak ktoś nie wykonuje swoich zadań rzetelnie, no to wtedy są jakieś kary, ale nie zamrażanie.
To zamrożenie czegoś na 30 dni czy 45, myślę, że to nie ma żadnego wpływu. Jest to takie chyba granie troszkę pod publiczkę.
Nigdy nie motywowało to tak, panowie, mamy 2 miliony więcej, czy tam 20 tysięcy złotych więcej za zwycięstwo, to teraz zaczniemy 5 razy więcej biegać. Nie ma takich szans.
Prawdziwym mistrzem stosowania wymyślnych metod motywacyjnych był Józef Wojciechowski, który podczas swojego panowania nie tylko umiejętnie żonglował trenerami.
Trener Wojciechowski składu nie ustala, bo prezes Wojciechowski, tak, prezes, tak.
Ale stworzył też ekskluzywny klub Kokosa, gdzie swoje umiejętności podnosili niezdyscyplinowani zawodnicy.
No to wiadomo, że to się przypomina, tego się nie zapomni, bo to jest jakaś część mojego życia. To 3 lata, które spędziłem w Polonii, to nie da się tak po prostu gdzieś tam wyciąć z życia. Ja byłem odesłany przez prezesa i żaden trenerzy, którzy w ciągu mojego pobytu w Polonii się zmieniali, oni de facto nie mieli na to wpływu. Oni nawet, niektórzy z nich nawet nie wiedzieli, kto ja jestem, nawet dokładnie nie wiedzieli, jak ja wyglądam. Po treningach, dodatkowo w niektórych dniach dodatkowo były takie jakieś wstawki. Pamiętam na samym początku, że biegaliśmy po schodach, było coś takiego, że ta sytuacja jakoś nie była wyssana z palca, nie? Nie do końca, że tam jedni mówili, że to prawda, jedni, że nie. Tak. Ja chyba wiem najlepiej, jak było.
Z raportów, jakie otrzymywałem, była doskonała atmosfera. No nie wiem, za czym stoi ta wypowiedź. Wie pan, nigdy nie jest tak dobrze, że wszyscy byli zadowoleni.
Swoją rolę w inspiracji do lepszej gry potrafią też odegrać kibice, którzy podkreślają, że grając z herbem ich ukochanego klubu nie wystarczy się starać. Choć co do zasadności siły ich przekazu, zdania są podzielone.
Kibic kupuje jakby emocje, on przychodzi na stadion po to, żeby krzyczeć, po to, żeby się cieszyć z drużyną i z drugiej strony jakby płakać albo wyładować się na tej drużynie.
Bo to myślę więcej strachu wzbudza i później ten piłkarz może się bać.
Środek, który niewiele może dać. Tutaj jakaś merytoryczność, spotkanie się, porozmawianie.
Każdy, myślę, ma jakieś emocje w sobie i jak gdyby wyrzucenie z siebie tych emocji to jest ważniejsze, a nie sięganie po takie środki.
Na koniec warto zadać sobie pytanie, czy zastraszony, biegający po schodach z chudszym portfelem zawodnik może dzięki temu lepiej w piłkę grać.